Kochani, troszkę większy ruch u nas, bo my tak w międzyczasie, ale teraz postawimy, ponieważ to już są takie bardziej odległe kraje dla nas, takie mniej, bardziej bezpieczne, stawiamy na Holandię, na Belgię i na Hiszpanię. Jednocześnie po cztery karty, czyli tak jakby opracowywujemy w jednym filmiku. Holandia, tak?
Holandia. Jeżeli chodzi o Holandię, to tutaj mamy no, wyprowadzenie na, na manowce Holandii.
Na manowce Holandii.
E, powiem tak, e, ogranie tej Holandii jednak, co by nie było.
Całkowicie.
E, jest oszukana, skrzywdzona tutaj. E, I teraz e,
Kurde, ale to jest jakieś odejście czegoś, rozwalenie tego kraju od wewnątrz, wywalenie emigrantów.
odejście też, nie wiem, natomiast no, to jest ewidentnie, może to być tak.
A zobacz, to nie tak. Jak nie możesz, to zobacz jeszcze jedną kartę pod spodem. Co to oznacza? Bo tutaj jest
Tutaj jakaś kobieta będzie w tym maczała palce, nie wiem, nie pokazuje mi się.
kobieta, ewidentnie.
Tak, kobieta, ogranie z pieniędzy,
Ogranie z pieniędzy, z socjalu, z jakiejś pracy, z gospodarki.
więc, więc może to być odpływ uchodźców, migrantów z tamtych okolic, ponieważ nie będzie socjalu.
No coś tutaj się kończy ewidentnie w Holandii. E, ale jest tak jakby, kurde, zamknięcie totalne, nie? Ta czterdziestka to jest,
czterdzieści cztery?
a czterdzieści, bo cztery...
A, czterdzieści jest to yy, na manowce, wyprowadzenie totalnie na manowce.
Wyprowadzenie na manowce,
Inne obietnice, a nie spełnienie obietnic.
a nie spełnienie obietnic. No to tam się może, to tam może być larum, ale może być odejście spokoju, ale na pewno odejście pieniądza. Ucieczka z pieniędzem, z, pieniądz, z, pienio, z, z pieniędzmi z tego kraju.
Tak.
Ucieczka.
Ucieczka.
Dobrze, a co to dla Polski oznacza? Jeszcze jedna karta. My, Holandia z Polska. Oszustwo też.
Oszustwo.
Czyli co, Polacy będą wracać?
Tutaj w tym temacie yy, niekoniecznie.
A jak to widzisz?
Ja widzę, że może będzie odpływ Polaka z Holandii, ale do Niemiec w połowie drogi będą zatrzymani.
Będą zatrzymać.
Tutaj coś, nie wiem dlaczego Niemcy mi się w tej <laughs> karcie pokazują.
No idę. Pokazują, czyli aha, czyli do Polski nie dotrą.
Do Polski tak jakby nie dotarli, tak, o, do, na Niemczech to się skończy.
Nie dotarli. Skończę. Okej, dobrze, czyli odpływ z Holandii z pracy
Nie jesteśmy, nie jesteśmy dla nich atrakcyjnym krajem.
krajem. Tak jest, całkowicie są od nas. W ogóle nas nie lubią, jak tutaj patrząc na Holandię.
Nie.
Nie lubią nas.
Odejście, odejście.
Odejście, tak. Coś tutaj mogło zmajstrować, bo to jest odpływ pieniążka. Dobrze. E, Belgia.
Zdrada.
Belgia, zdrada ewidentnie. Tu jest tak jakby, tak.
Od przyjaciela, od najbliższego ich sojusznika.
Belgia zostanie zdradzona przez swojego najbliższego przyjaciela faktycznie, bo tutaj są dobra, a w szczególności powinni się, ja bym powiedziała, że tutaj, bo tutaj są srebra, złota, czyli giełdy posiadają jakieś, tutaj złotnicy. Od razu to mi się kojarzy, że tam, gdzie są e, diamenty, no mamy Holandię, tak? Więc tak jakby na to trzeba zwrócić uwagę bardzo mocno. Osoby, które pracują, mają złoto, srebro, wszystko, co jest w tym. Uwaga, bo zostanie zabrane.
A może będzie nowy początek jakiejś nowej waluty?
Może być początek nowej waluty, tak, ale przyjaciel zdradzi.
Ale zdradzi, dobrze.
Tu jest zdrada jakaś, zdrada, ale ja bym powiedziała to od, od najbliższego, czyli pytanie, Belgia czy Niemcy? Dołóż jedną kartę, co zobaczymy, bo tutaj będzie też chodziło o pieniądze. Ale tu coś dojrzewa, zobaczcie, w tych krajach zachodnich coś dojrzewa. Czyli pod płaszczykiem mądrości, tak? Nauki mądrości, tak jakby otwarcia się na mądrość. No, przejadą się na tym, ktoś ich tutaj przewiezie i to porządnie. Ale też jednocześnie tak jakby, hmm, no bo tu jest kochanek, tak? W trzydzieści osiem to jest kochanek, tak? Ale obok jest przyjaciel dziewczyny.
Mhm.
Czyli obroni, bo to jest tak jakby, czy zdradzi.
Zastój. Ja uważam, że odejdzie. Odejdzie. Nie, nie, nie machnie
Odejdzie.
Zdrada.
palcem.
Nie ma, dobrze.
To będzie zdrada. Nie pomoże. No, nie pomoże.
Niemcy.
<laughs> Dla mnie nie.
<laughs> Zdecydowanie, dobrze. Czyli, ale tutaj, kochani, ja widzę, że tutaj się coś szykuje, zabór mienia?
Tak.
Zabór mienia, nie wiem czemu. I to dojrzewa pomalutku i tutaj to będzie pod takim płaszczykiem. Zwalą to na Niemcy. A może być tak, że zwalą na Niemcy? A zrobi to ktoś inny?
Może tak być.
Nie wiem, czy jest takie kombinatorstwo, yy, bo to jest właśnie tak jakby załatwienie czegoś za
Ja widzę.
Za
kulisami.
Może to jest za pomocą niemieckich rąk,
kulisami, tak.
I to jest takie mądre.
ale tutaj mamy pewnego przedstawiciela załogi.
Załogi, dokładnie tak. Dokładnie tak. No. I to jest świat.
To jest świat.
Ale to tak jakby ktoś by Belgię zdradzi ze świata. Ale z załogi, tak jak dobrze mówisz, może Francja? Któż to wie?
Tak, tak.
<laughs> Nie wiemy, zobaczymy, czy, czy Francja, czy Austria, czy no zobaczymy, przekonamy się. Czy będzie bogato, czy będzie biednie.
Odejście, zubożenie.
Mhm.
Zubożenie. Czyli powinni tak, i tutaj też jest podobnie, ale coś dojrzewa. Tu jest jakiś fałsz, dojrzewa i tak jakby, tak jakby był odpływ pieniądza w świat. No jest jakaś zdrada. Będzie wiadomo. Czy będą zamieszki w Belgii?
Nie, nie będą, będą y, zamrożeni w tym wszystkim.
Zamrożeni w tym wszystkim. Okej, dobrze. Co dla Polski to oznacza? Jedna karta. Odrodzenie.
Odrodzenie.
Czyli tak jakby ich niesnaski, ich potyczki tak jakby budują naszą, naszą siłę. Okej, dobrze. I co teraz mamy? Hiszpanię. Lecimy Hiszpanię.
Em, mam tak, na pewno ja widzę, jest przyjaciel, ale co mi się rzuca w oczy, że jest odejście klasy średniej w Hiszpanii.
Przyjaciel, rodzina. Całkowicie. Tak, zdecydowanie. Klasa średnia odchodzi.
Mm.
Czyli co, albo biedny, bogaty, albo biedny. Nie mamy nic pośrodku.
Tak.
Dokładnie tak. Robi się rozwarstwienie i to takie duże.
Odejście.
Tak, tak, tak.
A w ogóle rozproszenie rodzin.
Tak, ro, rozproszenie rodzin, takiej stabilności.
Wartości rodziny, stabilności, tak.
Mm.
Rozproszenie, całkowicie rozbicie. No bo ta rodzina odchodzi, tak.
I to, to jest... Bo rodzina to siła, nie?
Przyjaciel, wartość, coś będzie tutaj odchodziło.
I to będzie.
I to jest taka pierwsza główna podstawa. Czy coś im grozi? Też pieniądze chyba, co?
Zubożenie, zubożenie.
Zubożenie. Zubożenie dla rodzin.
Właśnie, tak, o te rodziny chodzi, że ta rodzina.
Ale ja bym powiedzi- ale ja bym powiedziała, że przyjazne środki dla rodzin odchodzą.
Mm. Ale też szukać tam siły, nie? Właśnie w rodzinie, w kupie. W kupie siła.
Można tak, jeżeli już podpowiedź zgadza się, to szukać w rodzinie. Dobrze, co dla Polski? Pszczółka. Czyli tutaj, tutaj nie ma, nie jest to wróg.
A dla nas to... Tak.
<laughs> Neutralny. Tutaj możemy sobie tworzyć, budować, kupować, siedzieć, sprzedawać, handlować. Dobra kooperacja.
Tak, tak, tak.
Tutaj myślę, że nawet bym powiedziała, że dla Polski to Eldorado.
Dobra pieniądz, tak,
To
Dokładnie.
tak.
Eldorado,
Może być tak, że my się tam będziemy właśnie szukać, y,
Tak.
ale
czy y, jakiś, y, że my tam będziemy kupować.
K- kasa z każdego źródła tam będzie.
znaczy powiem tak, tu jest tak, tutaj, tutaj Eldorado dla Polski.
Mm.
Tutaj trzeba szukać, w tą stronę iść.
Hiszpania jest dla Polaków ok. Można tam
Dobrze. Belgia kanciarze, <laughs> Belgia oszustwo, Belgia, Holandia oszustwo i zobaczcie, jeden kraj, który oszukuje, zdradza, odchodzi, idzie do przeciwnika, tylko do którego przeciwnika? Zobaczymy, przekonamy się na przestrzeni roku. Dziękujemy ślicznie.